Mówi się nam, że powinniśmy być życzliwi i stawiać potrzeby innych ponad własne, ale czy ktoś nam mówi, że nadmierna życzliwość i troska może być niebezpieczna? Żyjemy w świecie, w którym nie zawsze otrzymujemy to, co dajemy, ponieważ jest on pełen hojnych ludzi, którzy widząc, że ich darowizny są puste zarówno pod względem finansowym, jak i emocjonalnym, potrafią być bardzo życzliwi do tego stopnia, że poświęcają nawet własne życie niebezpieczeństwo. To intrygująca perspektywa, ponieważ rzadko omawiamy niebezpieczeństwa wynikające z bycia nadmierną życzliwością. Dzisiaj zamierzam zbadać dziesięć potencjalnych negatywnych konsekwencji bycia zbyt miłym, a także zaproponuję cztery trudne sposoby na powstrzymanie ludzi przed wykorzystywaniem cię. Będąc zbyt życzliwi, zwykle pokładamy zbyt wiele nadziei w otaczających nas ludziach. Stoik przypomina nam, że powinniśmy akceptować rzeczy takimi, jakie są i nie polegać na zachowaniu innych dla własnego szczęścia. Dawanie, nie oczekując wiele w zamian, może uniknąć rozczarowania i pomóc nam ćwiczyć emocjonalną separację, zapewniając nam spokojniejszy umysł. Trudno jednak zachować całkowity dystans, gdy dajemy z siebie tak wiele. Kiedy dajemy z siebie wszystko, oczekujemy, że inni zrobią to samo dla nas. Jednak w miarę przyzwyczajania się ludzi do tego, że wszystko za nich robi się, w naturalny sposób zaczynają przyjmować za pewnik, że poradzisz sobie ze wszystkim, zarówno w ich życiu, jak i w twoim. W końcu, jeśli nie zadbasz o siebie, po co miałbyś zawracać sobie głowę dbaniem o innych ludzi? Stwarza to nierealistyczne oczekiwanie na wzajemność, które często nie zostaje spełnione, co skutkuje uczuciem rozczarowania, zmęczenia, złości i smutku. Co więcej, będąc nadmiernie życzliwymi, oczekujemy ciągłego dawania. Stoicy przypominają nam, że prawdziwa wartość wynika z uczciwego i logicznego postępowania, a nie tylko robienia tego, czego chcą inni. Umiar i zrównoważone dawanie pomagają nam zachować kontrolę nad naszymi działaniami i zapobiegają rozwojowi szkodliwych nawyków. Jeśli jednak stale angażujemy się w zaspokajanie potrzeb innych, ryzykujemy zatraceniem się w tym procesie. Ludzie wokół nas mogą zacząć oczekiwać więcej, niż jesteśmy w stanie zaoferować, co prowadzi nas do stanu wyczerpania fizycznego i emocjonalnego. Próbując utrzymać fasadę nieograniczonej hojności, tracimy z oczu nasze własne ograniczenia i potrzeby.
Innym niebezpieczeństwem bycia nadmierną życzliwością jest ryzyko manipulacji i nadużyć ze strony innych. Niestety, są osoby, które wykorzystują życzliwość innych do osiągnięcia własnych, egoistycznych celów. Będąc zbyt gościnni i dostępni, stajemy się łatwym celem dla tego typu ludzi. Mogą wykorzystać naszą dobrą wolę i zmanipulować nas, abyśmy robili rzeczy, których nie chcemy lub które są sprzeczne z naszymi wartościami. Ta manipulacja może obejmować zarówno subtelne prośby, jak i bardziej oczywiste formy przymusu emocjonalnego. Ostatecznie może to prowadzić do nierównych i toksycznych relacji, w których stale czujemy się wykorzystywani i niedoceniani. Co więcej, bycie nadmierną życzliwością może prowadzić do przeciążenia emocjonalnego i wypalenia zawodowego. Ciągłe martwienie się o dobro innych i stawianie ich potrzeb przed własnymi może sprawić, że będziemy wyczerpani i emocjonalnie wyczerpani. Starając się spełniać oczekiwania innych ludzi, zaniedbujemy własne zdrowie psychiczne i dobre samopoczucie. Może to powodować uczucie niepokoju, stresu i chronicznego wyczerpania. Jeśli w dalszym ciągu dajemy bez zastrzeżeń, nie dbając o siebie, ryzykujemy osiągnięcie emocjonalnego punktu krytycznego, w którym po prostu nie będziemy już w stanie sprostać stawianym nam wymaganiom. Przez całe życie słyszeliśmy, że ludzie to istoty, które żyją przyzwyczajeniami, i to nie może być bardziej prawdziwe. Ludzie mają naturalną skłonność do dostosowywania się do wzorców, sposobów życia i symfonii otaczających ich wydarzeń. Idea strefy komfortu wyrasta z tego ludzkiego pragnienia stabilności i zażyłości. Oznacza to, że jeśli stale dajesz coś ludziom, którym pomagasz, oczekuje się, że będziesz to robić nadal, wpychając ich w ten sposób do ich własnej strefy komfortu. Mogą przyzwyczaić się do myśli, że zawsze będziesz przy nich, aby rozwiązać ich problemy, dzięki czemu nie będą musieli brać na siebie wielu obowiązków. Jeśli nie cenisz siebie, ludzie prawdopodobnie nie zauważą, jak ważne jest dbanie o siebie. Możesz zostać postrzegany jako coś w rodzaju Robin Hooda, ale bez należytego uznania i szacunku dla własnych potrzeb i ograniczeń. Co więcej, jeśli stale przedkładasz potrzeby innych nad własne, istnieje ryzyko przeoczenia własnych celów i aspiracji. Stoicy podkreślali znaczenie życia zgodnie z rozumem i cnotą, wyznaczania granic i ustalania priorytetów dla naszych własnych obowiązków, aby utrzymać równowagę oraz zachować naszą tożsamość i dobre samopoczucie.
Jeśli stale przedkładasz potrzeby innych nad własne, możesz w rezultacie uciec przed czymś, co w tobie jest bolesne lub przerażające. Jak się czujesz, gdy spędzasz weekend sam lub codziennie wracasz do domu, nie mając nikogo, kto by cię powitał? Jeśli jesteś zbyt zajęty dbaniem o innych, aby uniknąć konfrontacji z własnymi uczuciami i potrzebami, w rezultacie zrobisz sobie krzywdę. Dbanie o siebie jest niezbędne dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego, a jej zaniedbanie może prowadzić do znacznego pogorszenia samopoczucia. Kluczowym aspektem dbania o zdrowie jest priorytetowe traktowanie własnej opieki. Zanim będziesz mógł pomóc innym poczuć się lepiej, musisz upewnić się, że jesteś szczęśliwy, odżywiony i zadbany. Tak jak nie powinieneś dawać komuś czekoladki, chyba że najpierw naprawdę ci się spodobała, tak nie powinieneś proponować przyjaciela, że posprząta dom, zanim zajmiesz się własnym domem i spędzisz wolny czas. Reszta świata musi przyjść po ciebie, ponieważ twoje własne zdrowie i szczęście są niezbędne, abyś mógł skutecznie pomagać innym. Jeśli stale się poświęcasz, nie biorąc pod uwagę własnych potrzeb, ludzie mogą zinterpretować to jako słabość i odpowiednio cię traktować. Wreszcie, jeśli nadal będziesz pozwalać ludziom korzystać z twojej życzliwości i hojności, nie wyznaczając zdrowych granic, możesz zostać postrzegany jako słaby i odpowiednio traktowany. Ludzie mogą zacząć wykorzystywać twoją chęć pomocy, manipulując tobą, abyś spełnił ich żądania, wiedząc, że nie będziesz się opierać. Tworzy to szkodliwy cykl, w którym czujesz się coraz bardziej przepracowany i niedoceniany, podczas gdy inni nadal czerpią korzyści z twojej samozadowolenia. Krótko mówiąc, choć bycie życzliwym i hojnym jest godne podziwu, niezwykle ważne jest znalezienie zdrowej równowagi między troską o innych a troską o siebie. Wyznaczanie jasnych granic, dbanie o siebie i nauka odmawiania, gdy jest to konieczne, to niezbędne kroki w celu ochrony własnego zdrowia psychicznego i emocjonalnego oraz zapobiegania wykorzystywaniu przez innych ludzi twojej dobroci. Stoicyzm oferuje nam drogę do rozwijania siły i osobistej odpowiedzialności. Wyznaczając granice i praktykując samodyscyplinę, możemy pokazać innym, że jesteśmy oddani naszym obowiązkom i ideałom, zdobywając w ten sposób ich szacunek. Zamiast być postrzegani jako słabi, możemy stać się przykładem uczciwości i determinacji. Należy jednak pamiętać, że pomaganie innym może mieć również swoje pułapki. Z biegiem czasu możesz być postrzegany jako ekspert w dziedzinie, w której współpracujesz z innymi, co jest pozytywną rzeczą.
Jeśli jednak nie ustalisz wyraźnych granic, możesz niechcący wywołać odwrotne wrażenie. Jeśli nie ustalimy granic, ludzie mogą zacząć postrzegać nas jako słabych i łatwych do manipulacji. Podobnie jak ktoś, kto sprzeciwia się słabemu szefowi, może on próbować wykorzystać naszą chęć pomocy, przerzucając na nas swoje obowiązki, wiedząc, że rzadko odmówimy. Jednak gdy zaczynamy używać tego magicznego słowa nie, dzieje się coś zaskakującego. Ludzie zaczynają darzyć nas szacunkiem, jakiego sobie nawet nie wyobrażali. Zamiast być postrzegani jako pożyteczni głupcy, jesteśmy szanowani jako osoby, które znają wartość własnego czasu i energii. Stoicyzm uczy nas również, jak ważne jest wybieranie tego, komu pomagamy. Mając samokontrolę i perspektywę, potrafimy odróżnić prawdziwych ludzi od tych, którzy po prostu chcą skorzystać z naszej hojności. Unikamy marnowania czasu i energii na tych, którzy nie cenią naszej prawdziwej pomocy. Czasami ci, których uważaliśmy za prawdziwych przyjaciół, okazują się darmozjadami i kontaktują się z nami tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują. Choć może się to wydawać przygnębiające, logika za tym stoi ma sens. Jednak to, że coś ma sens, nie oznacza, że jest sprawiedliwe. Dlatego tak ważne jest, aby nauczyć się radzić sobie z takimi sytuacjami w skuteczny i zdrowy sposób. Ostatecznie kluczem jest znalezienie równowagi pomiędzy pomaganiem innym a dbaniem o siebie. Ważne jest, aby wyznaczyć jasne granice i nauczyć się mówić nie, gdy jest to konieczne. Czyniąc to, nie tylko chronimy własną uczciwość, ale także uczymy innych, aby nas szanowali i cenili. W następnej części omówię kilka praktycznych strategii radzenia sobie z takimi sytuacjami i ochrony własnego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Aby zapobiec wykorzystywaniu cię przez innych, ważne jest, aby rozróżnić tych, którzy czegoś od ciebie chcą, od tych, którzy naprawdę chcą dać coś w zamian. Dzięki cierpliwej ocenie możemy budować relacje, które są autentyczne i korzystne dla obu zaangażowanych stron. Ludzie pojawiają się w naszym życiu, ponieważ ich energia jest zgodna z naszą. Kiedy mamy niską częstotliwość wibracji, przyciągamy negatywne, przygnębione i ciemne osoby, które mogą chcieć nam zaszkodzić. Z drugiej strony, gdy nasze wibracje są wysokie, przyciągamy ludzi pełnych dobrej energii, życzliwości, entuzjazmu, wysiłku i radości. Dlatego oddając każdemu bezkrytycznie, tracimy znaczną ilość energii, co powoduje, że wibrujemy z niższą częstotliwością.
To z kolei przyciąga ludzi potrzebujących i oportunistów, którzy nie są zainteresowani pomaganiem, a jedynie zabraniem nam tego, co mogą, nawet nie wyrażając wdzięczności. Ponadto istnieje ryzyko uzależnienia się od natychmiastowej satysfakcji płynącej z pomagania innym. Stoicy nauczyli nas kultywować spokój i osobistą odpowiedzialność. Samodyscyplina podczas dawania jest niezbędna, aby zapobiec popadnięciu w złe nawyki i zachować zdrowy związek z naszymi działaniami i wyborami. Jednakże, gdy niedobór jest regularną częścią naszego życia, potrzeba czegoś może wzrosnąć i wtedy pojawia się niebezpieczeństwo. Możemy uzależnić się od destrukcyjnych zachowań, takich jak nadmierne picie, jedzenie lub hazard, aby złagodzić stres lub wypełnić pustkę emocjonalną. Pewnego dnia bliska ci osoba może zauważyć oznaki tego uzależnienia. Być może zauważą, że za dużo pijesz, jesz za dużo lub za dużo uprawiasz hazard. Ważne jest, aby zwracać szczególną uwagę na to, co próbuje powiedzieć ta osoba, na której ci zależy. Twoim pierwszym odruchem może być złość i zaprzeczanie jakimkolwiek problemom, ale ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że często postępujemy w ten sposób, gdy jesteśmy tak pogrążeni we własnych problemach, że nie dostrzegamy znaków ostrzegawczych wyraźnie widocznych dla innych. Zawsze pamiętaj, że ludzie, którym na tobie zależy, chcą dla ciebie jak najlepiej. Dlatego niezwykle ważne jest, aby zwracać szczególną uwagę na to, co mówią, ponieważ starają się pomóc ci uniknąć pułapek i ruszyć do przodu. Kiedy bliska ci osoba wyraża obawy lub oferuje radę, ważne jest, aby słuchać jej szczerze i z uwagą, ponieważ może ona zaoferować cenne perspektywy, których sami być może nie wzięliśmy pod uwagę. Stoicyzm uczy nas skupiać się na robieniu tego, co słuszne, bez względu na to, co myślą o nas inni. Żyjąc zgodnie ze swoimi przekonaniami i zasadami, budujemy solidny wizerunek, który wytrzyma fałszywe oskarżenia i bezpodstawne podejrzenia. Warto jednak zdawać sobie sprawę, że w świecie, w którym na życzliwość często patrzy się podejrzliwie, nasze dobre uczynki mogą zostać błędnie zinterpretowane. Nie trzeba długo czekać, aż ludzie zaczną kwestionować nasze intencje, a nawet wymyślać teorie na temat naszych ukrytych motywów. Może to stanowić wyzwanie, ale istotne jest, aby pozostać niezłomnym przy naszych wartościach i nie pozwolić, aby sceptycyzm innych sprowadził nas z obranej ścieżki. Zwróć uwagę na to, jak się czujesz, ponieważ może to dostarczyć cennych informacji na temat Twoich ograniczeń i potrzeb. Zgodnie ze stoicką koncepcją samoświadomości, zrozumienie naszych uczuć i pragnień jest podstawą odnalezienia równowagi w naszym życiu.
Zwracając uwagę na swoje uczucia, możesz rozpoznać, kiedy stajesz się wyczerpany psychicznie i odpowiednio dostosować swoje działania. Jeśli pomaganie innym sprawia, że czujesz się przytłoczony lub wyczerpany, jest to znak, że nadszedł czas, aby ponownie ocenić swoje ograniczenia i priorytety. Nie bój się słowa nie. Zdaj sobie sprawę, że twój czas i energia są cenne i należy je wykorzystywać w sposób zrównoważony. Samokontrola objawia się umiejętnością powiedzenia nie, gdy jest to konieczne, nawet jeśli jest to trudne. Przećwicz mówienie nie, gdy czujesz się przytłoczony lub gdy prośba jest niesprawiedliwa. Pamiętaj, że mówienie nie nie jest samolubne, ale raczej sposobem na zachowanie zdrowia psychicznego i emocjonalnego, a także utrzymanie równowagi w życiu. Poznaj swoje ograniczenia i naucz się je szanować. Nie angażuj się ponad to, co możesz rozsądnie udźwignąć, zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie. Bądź świadomy, jak oferowana pomoc wpływa na twoje zdrowie i samopoczucie. Jeśli coś szkodzi twojemu planowi zdrowotnemu, czas ponownie ocenić swoje priorytety i ustalić bardziej rygorystyczne ograniczenia. Wdrażając tę strategię w swoim życiu, będziesz lepiej przygotowany, aby zapobiegać wykorzystywaniu cię przez ludzi, zachowując zdrowie psychiczne, emocjonalne i fizyczne oraz utrzymując zdrową równowagę w swoich związkach i obowiązkach. Masz czas i miejsce dla siebie. Szanuj ich, kierując się stoickimi wartościami samodyscypliny i szacunku do samego siebie. Poświęcenie czasu i przestrzeni na zadbanie o siebie jest niezwykle istotne. Rób to, co sprawia ci radość, ćwicz, rysuj, słuchaj muzyki przy filiżance herbaty lub wykonaj inną czynność, która poprawia ci humor. Wypełnij swoje obowiązki tak szybko, jak to możliwe, aby móc cieszyć się tym czasem. Potraktuj to tak poważnie, że powinieneś zaplanować te chwile codziennie lub co tydzień. Jeżeli w tym czasie ktoś poprosi cię o pomoc, powinien okazać życzliwość i zrozumienie. Nie wahaj się powiedzieć nie i ciesz się tym czasem wyłącznie dla siebie. Jeśli zajdzie taka potrzeba, zaproponuj pomoc w innym terminie, wyraźnie zaznaczając, że masz inne obowiązki. Poświęć się dbaniu o siebie. Zarezerwuj sobie ekskluzywny czas, kierując się stoickimi zasadami samodyscypliny i mądrości. Priorytetowo traktuj działania, które poprawiają twoje samopoczucie fizyczne i psychiczne. Zidentyfikuj i trzymaj się z daleka od wampirów energetycznych. Rozpoznaj, które relacje są dla ciebie korzystne, a które mogą być szkodliwe. Unikaj ludzi, którzy nieustannie wysysają twoją energię, nie oferując w zamian niczego pozytywnego.
Okazuj stoicką samokontrolę w swoich związkach, rozumiejąc, że pomaganie osobom, które wyczerpują swoją energię, nie jest produktywne. Znajdź równowagę pomiędzy hojnością a samodzielnością. Kierując się naukami stoickimi, uznaj znaczenie środka we wszystkich obszarach życia. Unikaj zachowań egoistycznych, chroniąc jednocześnie własne potrzeby. Pamiętaj, że nadmierne dawanie może prowadzić do wyczerpania fizycznego, psychicznego i finansowego. Staraj się znaleźć zdrową równowagę pomiędzy zaspokajaniem potrzeb innych a priorytetyzowaniem własnych. Kończymy naszą podróż poprzez strategię samoopieki oparte na stoickiej mądrości. Mamy szczerą nadzieję, że te wskazówki będą dla Ciebie bardzo przydatne. Zawsze pamiętaj o swoim znaczeniu w tym procesie. Nie zapominaj, że każdy krok w kierunku dbania o siebie i równowagi jest osobistym zwycięstwem. Nawet w najtrudniejszych chwilach pamiętaj o stoickich naukach i znaczeniu znalezienia złotego środka we wszystkich obszarach życia. Kontynuuj poszukiwanie osobistego rozwoju i doskonalenia poprzez ciągłą praktykę tych zasad. Bądź dla siebie miły podczas tego procesu i pamiętaj, że napotykanie przeszkód na swojej drodze jest rzeczą normalną. Dziękujemy za bycie częścią tej podróży i za zaangażowanie w rozwój osobisty i dobre samopoczucie. Niech stoickie nauki nadal prowadzą Twoje kroki i wzbogacają Twoją podróż przez życie. Podróż do dbania o siebie i równowagi nigdy się nie kończy. Dbaj o swój dobrostan fizyczny, psychiczny i emocjonalny, przestrzegając stoickich zasad samodyscypliny, mądrości i umiarkowanej hojności. Jeśli te treści były dla Ciebie przydatne, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby w przyszłości otrzymywać tego typu treści. Zostaw lajka i swoją opinię na temat filmu, ponieważ jest to dla nas bardzo ważne. Dziękuję za uwagę i życzę zrównoważonego i satysfakcjonującego życia, w zgodzie ze stoickimi wartościami. Do następnego.